W dzisiejszym odcinku najpiękniejszy park narodowy Nowej Zelandii, zadziorne weki, skalny labirynt, zmienna pogoda, plaża z Windowsa oraz owce z widokiem i zaklinacz ptaków. Zapraszamy!
Tym razem tylko zaglądamy do Wellington, gdzie łapiemy prom, ale w stolicy Nowej Zelandii zatrzymamy się na dłużej w drodze powrotnej z Wyspy Południowej. Z górnego pokładu możemy obejrzeć panoramę miasta i słynny budynek parlamentu nazywany Ulem. Wkrótce wypływamy z zatoki na szersze wody cieśniny Cooka. Wyspa Północna zostaje daleko za nami, ale podczas przeprawy nie jesteśmy sami.
Płyną do nas! Ale czad! Ja cię super! Wow!
Ale piękne, nie?
Dopływamy właśnie do południowej wyspy Nowej Zelandii. Będziemy właśnie wpływać do Zatoki Królowej Charlotty i to znaczy, że zaczynamy nowy etap naszej przygody. Roztaczające się wokoło widoki zwiastują, że najbliższe kilka tygodni na Wyspie Południowej dostarczy nam wielu wrażeń. Po niecałej godzinie rejsu fiordem lądujemy w niewielkim miasteczku Picton. Na lądzie witają nas cykady, do których hałasu będzie trzeba się przyzwyczaić.
Pierwszą noc na Wyspie Południowej spędziliśmy przy malowniczej zatoce Królowej Charlotty. Na kempingu przywitała nas weka, czyli taki ptak podobny do kiwi, który pewnie się jeszcze pojawi, bo jest mniej nieśmiały niż samo kiwi. Okolica bardzo malownicza, a teraz kierujemy się już tą drogą, która wije się wokół właśnie brzegów w kierunku miasta Nelson i później w kierunku Parku Narodowego e, Tasmana.
Możliwe, że weki zastąpią chwilowo pukeko, których mimo ostrzeżeń tym razem nie widać na każdym kroku.
Krętymi drogami przez góry i lasy dotarliśmy do miejscowości Nelson i tu na wzgórzu wyznaczone jest geograficzne centrum Nowej Zelandii.
Poza tym Nelson znane jest, ponieważ to tutaj rozegrano pierwszy w kraju mecz rugby oraz z tego, że znajduje się tutaj ratusz, który okrzyknięto najbrzydszym budynkiem w Nowej Zelandii.
Buu.
Jadąc z Nelson na północ, docieramy do wakacyjnej stolicy Wyspy Południowej w Marahau. To dobra baza wypadowa do Parku Tasmana.
Dotarliśmy do kolejnej wyjątkowej plaży z wyjątkowymi skałami. To jest skała, która nazywa się Rozłupane Jabłko, czyli Split Apple Rock. No i rzeczywiście wygląda jak rozłupane na pół jabłko.
Aby w jeden dzień zobaczyć jak największy fragment wybrzeża, korzystamy z wodnej taksówki kursującej w parku.
Rozpoczynamy przeprawę wodną taksówką. Pierwszy etap to podróż taksówką ciągniętą przez traktor po asfalcie. Mamy kapoki dla bezpieczeństwa. Na szczęście wkrótce wodujemy. Pierwszy przystanek to rozpołowione jabłko, które tym razem podziwiamy z wody. Do kolejnego postoju podpływamy powoli, aby nie spłoszyć odpoczywających tutaj fok. Łódź jednak mocno się buja i ujęcia są niestabilne, ale foki obserwować będziemy jeszcze nie raz, nawet w tym odcinku. Teraz już bez przystanków płyniemy do celu, czyli zatoki Anchorage.
W Parku Tasmana można przejść wiele szlaków, ale najbardziej znany jest szlak wybrzeża, Coastal Track. I przejście go zajmuje trzy, nawet cztery dni, także dla wytrwałych piechurów fajna opcja. Natomiast my wybraliśmy troszkę inną i taksówką wodną dotarliśmy do Anchorage Bay. Nazwa stąd, że tam cumują jachty, bardzo ładnie osłonięta zatoka. I stamtąd wracamy do, do miejsca, skąd zabrała nas taksówka, także mamy cały dzień na szlaku, około dwunastu kilometrów. Hi!
Spacer wymaga dobrej kondycji nie ze względu na długość szlaku, ale na liczne podejścia. Na szczęście widoki wynagradzają wysiłek. W końcu ten park, mimo że jest najmniejszy, uznawany jest za najładniejszy w Nowej Zelandii. A dodatkowo ma też podobno najlepszą pogodę przez cały rok.
A szlaki w Parku Tasmana słyną właśnie z tego, zwłaszcza ten na wybrzeżu, że prowadzi przez las, do zatoczek, do pięknych plaż, także można sobie tutaj robić mnóstwo przystanków, odpoczywać, cieszyć się naprawdę pięknymi widokami. No i co my też mamy zamiar właśnie zrobić.
Na plażach koi szum fal, a w trakcie przejść przez las odgłosy cykad, których słyszymy i widzimy całe mnóstwo. Park nazwano na cześć holenderskiego odkrywcy Abla Tasmana, tego samego, od którego nazwiska nazwano australijską wyspę Tasmanię. Dotarł on w te rejony już w połowie siedemnastego wieku, czyli na sto trzydzieści lat przed kapitanem Cookiem. Park Narodowy utworzono tutaj w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku dla uczczenia trzysetnej rocznicy tego wydarzenia.
I tego właśnie można spodziewać się podczas marszu na Coastal Tracku w Parku Narodowym Abel Tasman. Ale Park Narodowy Tasmana to nie tylko piękne wybrzeże, ale również ta część wewnątrz lądu.
Po drodze zatrzymujemy się na punkcie widokowym, skąd możemy podziwiać panoramę parku. Wkrótce odbijamy z głównej drogi i zmierzamy do jego centralnej części. Na leśnym parkingu już czekają na nas liczące na łup weki.
No gdzie z tym bananem?
Mhm, mam nadzieję. Szlak wiedzie przez gęsty las wysokich drzew. Po kilku kilometrach z powodu występujących tutaj studni krasowych ścieżka zmienia się w skalny labirynt.
I tak po spacerze jesteśmy przy jednym z ciekawszych miejsc przy Harwood Hole. To jest dziura w skale, która ma głębokość sto siedemdziesiąt sześć metrów. Została wyrzeźbiona przez wodę i cała, cały ten las, przez który szliśmy, jest pełny właśnie mniejszych dziur tego typu, ale ta jest jedną z największych.
Studnia jest niezabezpieczona, o czym informują liczne tablice ostrzegawcze. Nad krawędzią trzeba zachować ostrożność, a jeszcze lepiej odpowiedni dystans. W drodze powrotnej towarzyszą nam oczywiście weki, ale nie tylko. Na ścieżce zatrzymuje się ciekawski i odważny skalinek.
Co prawda interakcja nie zawsze idzie nam gładko, ale wzajemne zainteresowanie owocuje kilkoma ciekawymi zdjęciami i ujęciami. Mimo że skalinki są bardzo szybkie i nie potrafią długo usiedzieć na miejscu. Tylko ustawia do zdjęć. Tylko ustawia do zdjęć. Sam spacer przez las już jest bardzo ciekawy. Wracamy, no i jedziemy dalej zobaczyć następne miejsce.
Wyjeżdżamy z parku i wkrótce wracamy na główną drogę, aby rozpocząć przejazd przełęczą Takaka. Jest to wyjątkowo kręty odcinek drogi. Na dwudziestu pięciu kilometrach znajduje się tutaj trzysta sześćdziesiąt pięć zakrętów, z czego wiele bardzo ostrych. Przed dalszą drogą na północ uzupełniamy zapasy w miasteczku Takaka. Jest to ostatnie miejsce w tej części kraju, gdzie działają sklepy. Poza tym miasto nie różni się zbytnio od innych w całym kraju.
Kierujemy się dalej na północ z Parku Narodowego Tasmana i zatrzymaliśmy się w miejscu, które nazywa się źród-, w skrócie Źródłami Pupu. Pełną nazwę macie teraz na ekranie. I zatrzymaliśmy się tutaj, ponieważ te wody uznawane są za najczystsze na całej planecie Ziemi. Jest podobno w nich bardzo dobra widoczność, no ale jest całkowity zakaz spożywania, dotykania i w ogóle picia tej wody, żeby po prostu jej nie zanieczyścić.
Źródło wybija czternaście tysięcy litrów wody na sekundę i jest największym źródłem słodkowodnym w całej Nowej Zelandii. Woda faktycznie jest niezwykle przejrzysta i zmierzono, że pozwala widzieć na sześćdziesiąt trzy metry. Oczywiście źródła nie są aż tak głębokie, dzięki czemu doskonale widać wszelkie podwodne rośliny. W krzakach nieopodal zauważamy przepiórkę kalifornijską. Dotychczas widzieliśmy je tylko umykające przed autem. Docieramy na północ, gdzie nocą następuje załamanie pogody.
Że jest tu bagno. Kolejna wspaniała, nieprzespana noc za nami. E, tak zawiewa i zacina całą noc po prostu. E, mieliśmy zostawać w tej okolicy pięknej e, dwie noce, ale wygląda na to, że plan będzie taki, że zaraz pójdziemy na piękny spacer, zobaczyć e, jedną z najładniejszych <laughs> plaż w Nowej Zelandii, a później się trzeba będzie zawijać i uciekać. E, mam nadzieję, że to jest tylko pas takiej pogody, a jak jest, to się okaże. No ale jak widać, bagno.
A Mariusz nie wie, że dostaliśmy cynk, że o jedenastej, czyli za parę godzin, ma być tutaj piękna pogoda. Więc zobaczymy, jakie nam miejsce zaproponują na zmianę i zobaczymy, może zostaniemy. <laughs> Przeczekujemy nawałnicę, zastanawiając się, czy zgodnie z informacją pawie przechadzają się po okolicy i rzeczywiście mogą zabrudzić podłogę. Wkrótce okazuje się, że mogą.
Nice. Better in the sun.
Yeah. Dostaliśmy lepsze miejsce, na które...
To się jeszcze okaże, czy lepsze.
<laughs> No lepsze, lepsze, bo nie przy strumyku, a ma padać znowu, więc przenosimy namiot i idziemy. Taniec z namiotem, tak to nazwaliśmy. I co, tu pod drzewem.
No pod drzewem, wiesz,
Super. Będziemy mieć bliżej do auta.
yy, bardziej mi chodzi o tarpa.
Tarpa!
Nie wiem, jak go rozwiesimy tego.
W czasie, kiedy realizujemy wizję nowego domu, rozpogadza się. Początkowo nieśmiało, ale wkrótce na tyle, że można ruszać na spacer. Trasa do plaży prowadzi przez malownicze wzgórza i przecina pastwiska, na których pasą się owce. Łapiemy też pasażera na gapę.
Pokonujemy wysoką wydmę i docieramy do plaży Wharariki. Jest ona większa niż się spodziewaliśmy i wieje tu mocny wiatr. Delikatna mgiełka nad plażą to mieszanka bryzy morskiej i unoszonego piasku. Z bliska obserwujemy odpoczywające w słońcu foki, ale to nie główny cel naszej wizyty w tym miejscu. Niedaleko brzegu znajdują się wysepki, u podstawy wyrzeźbione przez wiatr i wodę, tak że opierają się na skalnych łukach. Wyspy obserwowane pod różnymi kątami ujawniają kolejne łuki i chyba nigdy nie da się zobaczyć wszystkich naraz.
Najbardziej charakterystyczny kadr tego miejsca można uchwycić z pobliskiej groty. Podobne zdjęcie zostało wybrane kiedyś na tapetę systemu Windows, przysparzając plaży popularności. Podczas odpływu wyspy odbijają się w płytkiej wodzie na plaży, a najlepsze efekty świetlne na fotografiach uzyskuje się, kiedy odpływ synchronizuje się ze wschodem lub zachodem słońca. Takie zdjęcie również trafiło do Windowsa.
Drugie przyciągające pięknem miejsce znajduje się niedaleko. Z punktu widokowego widać majaczącą w oddali ukrytą w mgiełce mierzeję Farewell o kształcie piaszczystej kosy, która jest rezerwatem przyrody. Główną atrakcją jest spacer wzdłuż wysokich klifów, na których pasą się owce. Punktem docelowym jest skalny przylądek Farewell. Wody poniżej są bardzo wzburzone. W takich warunkach poruszają się tylko ptaki i foki oraz niektóre owce ryzykantki. Okolica jest wspaniała i aż żal ją opuszczać.
Na tym kończymy północ i teraz kierujemy się na południe do kolejnego parku narodowego. I tak nam się zmieniła sceneria. Dotarliśmy do Parku Narodowego Nelsona, który y, tworzą dwa y, polodowcowe jeziora i właśnie jesteśmy y, na pomoście jednego z nich. Y, atakują nas muszki piaskowe, więc idziemy dalej. <laughs>
Muszki piaskowe to zmora Wyspy Południowej. To małe stworzenia, od których nie sposób się opędzić, ugryzienia są bolesne i swędzące, a ślady po nich zostają na długo.
Pomóżcie leci.
Na szczęście w okolicy latają nie tylko muszki, ale też masa ptactwa wodnego, w tym czarne łabędzie.
Jedziemy do drugiego z jezior, oddalonego o czterdzieści kilometrów, które wygląda niemalże identycznie. Zresztą porównajcie sami.
A, dzień dobry.
To jest niesamowite, jak te ptaki się nie boją. Nawet jak mówię głośniej troszkę, żeby przekrzyczeć wiatr. Jesteśmy nad drugim jeziorem, Rotoroa, bliźniaczym do poprzedniego Rotoria, tak się przyjęło uważać. I te jeziora, które Wam dzisiaj pokazujemy, to jest tylko zapowiedź tego, co będzie w następnym odcinku, ale to nie koniec jeszcze tego odcinka, bo będziemy się przeprawiali kanionem. <laughs> Ja tu wraca. Będziemy się przeprawiali kanionem rzeki Bullers i tam będzie też kilka ładnych widoków, więc zapraszam do dalszego oglądania i oczywiście później do oglądania następnego odcinka. On stoi na jednej nodze. Skubany. Pip. Skakuj. Na palec, nie?
Kilka chwil później zostajemy kumplami.
Rozpoczynamy przeprawę w kierunku zachodniego wybrzeża. Jednak na chwilę odbijamy od trasy, żeby zobaczyć jeden z najmłodszych, naturalnie powstałych wodospadów na świecie. Jest on efektem trzęsienia ziemi z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku.
Podążamy wzdłuż rzeki Bullers i za radą, rekomendacją jednego z miejscowych zatrzymaliśmy się w miejscu, które nazywa się Lyell, a właściwie nazywało się, bo było tu kiedyś miasteczko, ale teraz nie ma zupełnie nic. Było to miasteczko poszukiwaczy złota z pocztą, bankiem, sklepami, żyjące pełnią życia. Nieopodal działała kopalnia. Najpierw działało e, tak naprawdę kilku poszukiwaczy, którzy w miejscowym potoku, który jest tam głęboko poniżej, w tym potoku e, szukali złota. Po czym odkryto, że w pobliskiej górze są jego większe złoża. Tak powstała kopalnia. Boom, gold rush, tak zwany gorączka złota. No i to tutaj wszystko zaczęło prężnie działać, ale żyła się wyczerpała i miejscowość nie przetrwała próby czasu, bo jest dość oddalona od cywilizacji. E, te góry, które, ten kanion rzeki Bullers, które właśnie teraz przemierzamy, kiedyś potrzeba było trzech dni, żeby przebyć z jednego końca na drugi, a e, obecnie jedzie się trzy godziny, ale urwicho, zobaczcie na to. Tam na dole płynie sobie strumyczek, tu go będzie widać. Nie no, mega, po prostu urwisko jak ta lala i to jest, to jest normalnie, to jest normalnie wytyczona ścieżka do jedynego miejsca właściwie, które pozostało jako ślad tego miasteczka, czyli do cmentarza.
Położony w środku lasu mały cmentarz jest nieco mroczny, ale też nastrojowy. Dalej ścieżka prowadzi wzdłuż kanionu potoku przez kilka mostów.
E, takich śladów zostało tu niewiele, są wyrobiska po górnikach, ale to są autentyczne buty, które zostały tutaj właśnie porzucone przez górników, którzy pracowali w tym rejonie. Kawałki jakiejś blachy i na przykład jeszcze ostrze siekiery. Także takie znalezisko tuż przy, przy szlaku.
Wszystkie przedmioty pozostawione na trasie są chronione prawem i nie należy ich zabierać.
Ten krótki fragment, który przeszliśmy, jest częścią dłuższego szlaku, który nazywa się Old Ghost Road, czyli stara droga duchów, można tak to e, luźno przetłumaczyć, a zaczyna się na moście wiszącym, który położony jest nad złotonośnym potokiem. Faktycznie nie sposób się oprzeć wrażeniu, że tutaj nawet przy brzegu widać maleńkie, może to jest tylko złudzenie, ale widać maleńkie e, drobinki złotego piasku. E, takie przynajmniej wrażenie jest, ale wczoraj faktycznie spotkaliśmy e, poszukiwacza, który tutaj e, wydobywa sobie złoto, bo jest to jedno z dziewięciu miejsc w Nowej Zelandii, gdzie można to robić legalnie, bez żadnych pozwoleń, ale używając tylko ręcznych narzędzi. E, oczywiście tych małych muszek tu jest tak dużo, że trzeba mieć nieziemską cierpliwość, żeby to robić, ale jak ktoś ma ochotę, to to jest miejsce, żeby poszukać swojego szczęścia.
Spadamy!
Na szczęście Magda faszeruje mnie od wczoraj środkami antygorączkowymi, bo nie wiadomo, jak długo byśmy tutaj zostali, a tak to swobodnie możemy ruszać w dalszą drogę.
Ostatnim urozmaiceniem trasy jest przejazd niezwykłym półtunelem wydrążonym w nabrzeżnej skale na zakręcie rzeki.
I docieramy na zachodnie wybrzeże Wyspy Południowej. W następnym odcinku zobaczymy lodowce, zobaczymy wysokie góry, piękne jeziora, więc zachęcam Was do subskrypcji, żeby tego odcinka nie przegapić. I oczywiście chętnych do yy, dowiedzenia się czegoś więcej zapraszam do zobaczenia naszej książki, sprawdzenia yy, i zakupu oczywiście.